Witajcie. Tym razem poruszę temat kontrowersyjny na wniosek jednego z widzów. Temat kontrowersyjny na dziś to homoseksualizm i związki partnerskie. Co ja o tym myślę? Zaraz się zapoznacie z moją opinią na ten temat. Jestem za związkami partnerskimi. Jestem osobą, która woli dziewczyny od chłopców, oczywiście. Znaczy nie, może oczywiście, nie oczywiście, kogoś urażę, ale dla mnie to jest normalne. Yy, traktuję to jako swoją prywatność. Tak, ja wolę dziewczyny, inni wolą yy, osoby tej samej płci. I tak prawdę mówiąc, gówno mnie to obchodzi, kto co lubi. Jeśli ktoś lubi co innego, to ma do tego prawo. Jeśli ym, ktoś lubi na przykład ketchup, a ja tego nie lubię, no to nie będę nakazywał tej osobie, żeby nie rzuciła ketchup, rzuciła jedzenie ketchupu, bo to jest tam niezdrowe, bo jest jakaś chemia. Niech sobie je ten ketchup. To jest jej wybór. I tak samo jest ze związkami partnerskimi, to znaczy związkami homoseksualnymi, o w ten sposób. Jeśli komuś się to podoba, to niech sobie to robi. Ważne jest tylko, moim zdaniem skromnym, żeby to robiła, żeby ta osoba, tak, czy to pani, czy pan, robili to w jakimś zaciszu domowym, a nie wychodzili z tym na ulicę. To znaczy, jeśli widzę dwóch panów, którzy, którzy się obściskują, no to czuję obrzydzenie. Nie z tego powodu, że religia mi nakazała jakiś tam sposób życia, tylko że po prostu traktuję to jako coś no, obrzydliwego. No nie, nie podoba mi się to, ale nie oznacza to wcale, że zakażę tym ludziom robić to, co robią, tylko niech robią to w domu gdzieś. Niech nie emanują tym na ulicach. No ja się, ja też nie, nie emanuję na ulicach jakąś swoją miłością do mojej partnerki życiowej. Nie obściskuję się i nie całuję. Chociaż nie razi mnie to, jeśli widzę u innych, jeśli to nie jest oczywiście jakieś wulgarne. I tyle chciałbym powiedzieć na ten temat. No, takie jest moje zdanie. Niech każdy robi to, co robi. Do ludzi, a teraz trochę powiem może o ludziach, którzy, którym się to nie podoba i chcą zmienić na siłę innych. No zawsze mnie wkurzało to, jeśli ktoś próbował na siłę coś tam zmienić u mnie w moim prywatnym życiu. Jeśli nie rani innych ludzi, tak, i to nie jest absurdalnie jakieś absurdalne podejście do tego tematu, no to sorry, batory, ale nic ci do tego, co ja robię, czy ja lubię ketchup na przykład, czego nie lubię. Tak, mogę wypowiedzieć swoją opinię i, i tyle. I tak samo jest ze związkami partnerskimi. A swoją drogą, fu, wróć.
ze związkami homoseksualnymi. Jeśli komuś się to podoba, to niech sobie mieszka, tak? I takie osoby też mają prawo do legalizacji formalnej, formalnie prawnej legalizacji, do zalegalizowania stosunku, znaczy, o Boże, ale się zapętliłem. Do zalegalizowania tego związku partnerskiego, czy to jest y, heteroseksualny związek, czy homoseksualny, czy jakikolwiek inny. No ja nie mówię o, o dzieciach czy zwierzętach, bo to jest już inny temat. Mówię o normalnych, zdrowych, zdrowym podejściu, bez jakiejś skrajności. I niech sobie robią to, co robią, tak? Są lokale, to mogą sobie tam chodzić i emanować tym wśród innych. Ale niech nie ranią odczuć innych ludzi. Tak? Bez skrajności oczywiście, ale i swoją drogą tak, jeśli ktoś narzuca komuś, nie wiem, czyjąś wolę, no to taka osoba też jest skrajnie odmienna i niech się trzyma z daleka, niech zostawi tą opinię dla siebie, bo może zranić inną osobę, a nie ma do tego prawa. To, że jest wolność wypowiedzi, nie oznacza wcale w takim pojmowaniu kultury osobistej, jakimś poziomie intelektualnej rozmowy czy współżycia społecznego, takiego międzyludzkiego, bo żyjemy w skupiskach ludzkich. I niech nie narzuca innym swojej woli. Jeśli nie rani, to bezpośrednio tej osoby oczywiście. Bez skrajności, pamiętajcie, skrajności są złe. A teraz nawiążę do tego, do tych związków partnerskich, bo to kurczę, ostatnio temat yy, na tych łamach, na, w tej sferze politycznej się roz... Yy, no głośno o nim. Każdy ma prawo do legalizacji prawnej danego związku. Jeśli jakiś związek homoseksualny trwa lata, nie rani to oczywiście innych ludzi, to są ich sprawy i jeśli chcą na przykład y, mieć spadek, czy tam przekazać swój spadek y, osobie, z którą współżyją, no to mają do tego prawo, bo to jest ich prawo, tak? Ich własność i nikomu do tego. Nawet najbliższej rodzinie, bo chodzi o to, żeby mi było dobrze, tak? Tej osobie, a nie żeby ktoś mi mówił, co, co jest lepsze dla mnie. To z tego powodu wszystko się, mm, moje zdanie wynika. Także ja żyję po swojemu. Jeśli nie ranię innych, to nikomu do tego, co ja robię, tak? Czy jem ten ketchup, czy go nie jem, bo nie lubię. Ale nikt mi nie będzie narzucał woli swojej. I tak jest w każdym zdaniu, jeśli to jest oczywiście w granicach prawa i nie ranię innych osób. Dobra, to, na, to tyle miałem do powiedzenia na ten temat. Tak to kontrowersyjny, że ojejku. Po prostu.
No nieważne. Napiszcie w komentarzach y, swoją opinię na ten temat. Co myślicie? Czy się zgadzacie z moim poglądem, że należy żyć tak, żeby nie ranić innych i nie narzucać woli innym osobom, bo tak nakazuje religia, czy nie wiem, ogólnie przyjęte jakieś normy. Normy w formie, że dom to jest rodzina, tata, mama. Jeszcze jeden temat. Jestem przeciwny adopcji przez pary homoseksualne dzieci. Tak jest, kurczę, pominąłbym ten temat. Dlaczego? Ponieważ te dzieci powinny mieć zdrowy start. Jeśli one potem okaże się, że na przykład yy, ta chłopiec, chłopiec czy dziewczyna jest homoseksualna, to znaczy woli panie na przykład dziewczyna, a pan woli panów, to będzie jego, tej osoby prywatne yy, zdanie, ale niech ta osoba ma y, zdrowy start, zdrowy. Nie to, że niezdrowe jest tam homoseksualne związki, ale to jest normalnie przyjęta reguła. I adoptowanie dzieci powinno być przez pary heteroseksualne. Tak moim zdaniem. Prawne rozwiązywanie związków to jest jedna rzecz i każdy ma do tego prawo, ale dzieci nie mieszajmy w takie dorosłe sprawy. Tak, jeśli okaże się, że wolą partnerów tej samej płci, to będzie ich prywatne, ich prywatne zdanie, ich prywatna sprawa i odczucia. Przecież każdy, każda osoba ma jakieś tam odczucia empatyczne i odczuwa empatię i ma jakieś tam uczucia i ma do tego prawo. I nawet jakby mi się to nie podobało, to nie mam prawa i wy też nie macie prawa narzucać innym swojej woli. Nie żyjemy już w, w czasach yy, faraonów, żeby piramidalnie wiedza i zdanie schodziło w dół i nakazywało innym, jak żyć i co mają robić i w co wierzyć. No, no to tyle na ten temat. Dzięki za uwagę. Piszcie w komentarzach, co na ten temat myślicie i do usłyszenia. Cześć.